Trwa ukraińska kontrofensywa. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski powiadomił, że tylko w środę wyzwolone zostały spod okupacji rosyjskiej trzy miejscowości w obwodzie chersońskim na południu Ukrainy. Mówił o kłamliwej mobilizacji ogłoszonej w Rosji i zniszczeniu wszystkich perspektyw narodu rosyjskiego. Ukraińcy wiedzą, o co walczą, a coraz więcej obywateli Rosji uświadamia sobie, że ma ginąć po prostu dlatego, że jeden człowiek nie jest gotów zakończyć wojny, oświadczył Zełenski. Rosyjscy poborowi wrzucają do sieci internetowej filmy, na których upuszczają ciśnienie swojej złości i niezadowolenia. Z tych filmików możemy się na przykład dowiedzieć, że na stu mężczyzn dostali kilkanaście karabinów. Większość z nich pochodzi z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Twierdzą, że dowództwo traktuje ich gorzej niż zwierzęta i dodają, że na szczytach władzy dochodzi do ostrej walki. Coraz więcej sygnałów wskazuje, że tak właśnie jest. Białoruska dziennikarka Hanna Liubakowa udostępniła w sieci nagranie grupy Rosjan w regionie Biełgorodu. Jest to około trzydzieści kilometrów na północ od granicy z Ukrainą. Buntują się z powodu strasznych warunków, braku żywności i dachu nad głową, napisała. W nagraniu słychać, jak rezerwiści skarżą się, że brakuje jakiejkolwiek organizacji. Można też zaobserwować inne filmiki. W mediach społecznościowych pojawiło się nagranie, na którym widać, jak spędzają czas nowo zmobilizowani przed wyjazdem na wojnę. Grupa żołnierzy stojących na placu w obwodzie wojskowym numer trzydzieści dwa w Jekaterynburgu w Rosji jest zachęcana do dołączenia do wspólnego śpiewania. Między zgromadzonymi przechadza się kobieta w stroju wojskowym, która stara się zachęcić zmobilizowanych do śpiewania i zabawy. Widać również, jak niektórzy z nich podrygują i klaszczą, a nawet przystają na zaproszenie kobiety i nucą melodię do mikrofonu. Morale Rosjan wydaje się być bardzo osłabione, możliwe więc, że władze kraju robią wszystko, aby zachęcić żołnierzy do udziału w wojnie. Cały czas do internetu trafiają też filmy pokazujące, że zwerbowani mężczyźni nadużywają alkoholu. Film nagrany w punkcie mobilizacji armii rosyjskiej w obwodzie swierdłowskim robi na użytkownikach sieci ogromne wrażenie. Widać na nim śpiących rezerwistów, obok niektórych stoją butelki po wódce. Niezbyt oni zmobilizowani, piszą internauci. Gangsterzy z Kremla mobilizują kogo się da. Kto jeszcze nie uciekł, może być zmobilizowany. Szacuje się, że do tej pory aż siedemset tysięcy osób uciekło z Rosji przed mobilizacją. Najłatwiej złapać i wcielić do armii osoby uzależnione od alkoholu i środków odurzających.
Rosyjski dyktator Władimir Putin przekazał w środę, że podpisał zarządzenie wprowadzające poprawki do dekretu o częściowej mobilizacji w kraju na wojnę z Ukrainą. Powód? Właśnie ucieczki Rosjan z kraju. Wielu ukrywa się na terenie Federacji Rosyjskiej. Nie chcą ginąć na froncie. Zmiany w prawie mają umożliwić rosyjskim służbom skuteczniejszy werbunek. Co ważne, nagrania buntujących się żołnierzy zaczynają obiegać media społecznościowe w Rosji. Coraz więcej obywateli Federacji Rosyjskiej może się więc przekonać, jak naprawdę wygląda sytuacja na froncie. Prawdy nie mogą usłyszeć w telewizji ani radiu, bo po niedawnej zmianie prawa ujawnianie faktycznych wydarzeń na froncie, niespójnych z rosyjską propagandą, jest karane wieloletnim więzieniem. Pojawiają się sugestie, że rozpowszechnianie informacji o fatalnej sytuacji na froncie jest elementem zamachu stanu przygotowywanego przez lidera grupy Wagnera, Jewgenija Prigożyna, przeciwko Siergiejowi Szojgu i kierownictwu rosyjskiego M O N. Tak więc gorąca wojna wśród rosyjskich elit staje się w tym momencie rzeczywistością, oceniają dziennikarze. Tymczasem ukraińska obrona powietrzna na południu kraju zniszczyła dziewięć irańskich dronów kamikadze Shahed sto trzydzieści sześć, którymi Rosja atakowała w nocy ze środy na czwartek. Rosyjskie wojsko chwaliło się irańskim sprzętem, który rzekomo miał być trudny do wykrycia przez systemy defensywne. Teraz okazuje się, że możliwe jest jego zneutralizowanie. Jak przekazało dowództwo Sił Powietrznych Sił Zbrojnych Ukrainy, do zestrzelenia irańskiego sprzętu doszło w nocy z piątego na szóstego października. W tym czasie rosyjskie wojska zaatakowały Ukrainę przy pomocy irańskich dronów kamikadze Shahed sto trzydzieści sześć. Zdaniem ukraińskiego dowódcy artyleryjskiego pułkownika Rodiona Kułachina Rosjanie stracili przewagę w artylerii i dlatego zaczęli korzystać z bezzałogowców. Szahedy mogą zniszczyć co najmniej dwie samobieżne haubice kalibru sto pięćdziesiąt dwa milimetry oraz transportery opancerzone. Sięgnięcie przez Rosję po irańskie drony wskazuje na braki w rosyjskim programie bezzałogowców. Wykorzystanie irańskich dronów przez Rosję w Ukrainie to największa ekspansja irańskiego uzbrojenia poza regionem Bliskiego Wschodu. Coraz więcej ekspertów i niezależnych obserwatorów wojny na Ukrainie twierdzi, że Ukraina tę wojnę wygrywa, ponieważ między nią a Rosją jest przepaść mentalna i jakościowa pod względem wyposażenia i wyszkolenia żołnierza. Putin więc musi uciekać się do prymitywnych gangsterskich metod, jak zuchwała kradzież obcego terytorium, które potem można przyłączyć do mateczki Rosji, oraz wytaczania arsenału nuklearnego jako pałki na ostateczne rozstrzygnięcie wojny. Na putinowską kradzież odpowiedzieli humorystycznie internauci, którzy rozpowszechnili zabawną grafikę przedstawiającą podział Kaliningradu między Polskę i Czechy. Na czeskim portalu petice kropka com pojawiła się żartobliwa petycja, której autorzy domagają się aneksji Kaliningradu przez Republikę Czeską.
Mamy niepowtarzalną okazję do poszerzenia terytorium Czech i uzyskania wreszcie dostępu do morza, piszą, kpiąc tym samym z pseudoreferendów organizowanych na okupowanych terytoriach Ukrainy. Autorzy petycji za przeprowadzeniem referendum w sprawie przyłączenia Kaliningradu do Republiki Czeskiej zauważają, że Kaliningrad to miasto, które zostało założone na cześć czeskiego króla Przemysła Ottokara drugiego. W czasie swojego istnienia miasto należało do Prus, Polski, Niemiec, a obecnie do Rosji. Uważamy, że Rosja zbyt długo bawiła się Kaliningradem i czas odesłać go o jedno państwo dalej, jak to stało się zwyczajem w ciągu prawie ośmiuset lat jego istnienia. A skoro miasto powstało na cześć czeskiego króla, to powinno przejść w ręce prawowitego właściciela, Czech, czytamy w żartobliwej petycji. Jej autorzy piszą, że Rosja pokazała nam na Krymie, a teraz pokazuje we wschodniej Ukrainie, że jest całkowicie w porządku wtargnąć na terytorium obcego państwa, rozpisać tam referendum, a następnie zaanektować to terytorium. Żądamy, aby rząd Republiki Czeskiej wysłał czeskie wojska do Kaliningradu, zwołał referendum, w którym dziewięćdziesiąt osiem procent opowie się za przyłączeniem do Republiki Czeskiej, a następnie zaanektował Kaliningrad i zmienił jego nazwę na Kralowec. Apelują Czesi. Trudno się nie zgodzić z braćmi Czechami, tym bardziej, że jak to stanowczo potwierdził ambasador Federacji Rosyjskiej w Polsce Siergiej Andriejew, te cztery były terytoria Ukrainy na zawsze zostaną terytoriami rosyjskimi. Może kiedyś Rosjanie doświadczą rozbioru swojego niewyobrażalnie wielkiego terytorium, które mają dzięki prowadzeniu rozbójniczej polityki od setek lat. Może sami oddadzą skradzione terytoria, ponieważ ich nędzna gospodarka może nie udźwignąć wobec nich zobowiązań, nie mówiąc już o sile militarnej strzegącej rozległych granic. Na koniec trzeba stwierdzić, że rozpad putinowskiej federacji na kilka państw przyniosłoby ulgę i nowy oddech dla ciemiężonych narodów. Rosji wystarczy Republika Rosyjska. Może wtedy wzięliby się za normalne gospodarowanie oparte na dobrosąsiedzkiej współpracy, czego można im życzyć.